Ostatnich siedmiu latach pozyskaliśmy ponad cztery tysiące zapytań o współpracę i obserwujemy, jakie są różnice pomiędzy firmami, które rosną, a firmami, które nie rosną. No i dziś o różnicy w liczeniu. Firmy, które nie rosną i które ciągle, wydaje się, borykają się z jakimś takim niewidzialnym problemem na rynku, że nie da się więcej sprzedawać, nie da się mieć więcej klientów i wciąż nie zarabiają, najczęściej nie mają żadnych tabel, nie mają żadnych liczb. Kiedy pytamy o obroty, zyski albo marże, to nabierają wody w usta i się wstydzą. No i to są firmy, które bardzo często w kółko borykają się z tym samym. A firmy, które rosną? Dla firm, które rosną, mówienie o przychodach, obrotach, zyskach czy marży to jest jeden ze stałych elementów biznesu i jest oczywisty, żeby w ogóle nawiązywać współpracę z kimkolwiek, kto ma odpowiadać za sprzedaż czy marketing. Firmy, które rosną, liczą sobie też to, jakie są efektywne, ile robią przychodu na pracownika, ile robią zysku na pracownika, mają często swoje budżety, mają estymacje finansowe. No i oczywiście prawie żaden budżet nigdy nie spiął się w stu procentach, natomiast bez budżetu zupełnie nie wiesz, do czego dążysz. I patrząc tak bardzo szeroko, firmy, które namówiliśmy do tego, żeby zaczęły liczyć, nagle zaczęły rozwiązywać swoje problemy dużo, dużo łatwiej. Czy wszystkie problemy zniknęły? Nie, są inne. Natomiast można rosnąć, bo wtedy masz świadomość tego, z czym konkretnie pracować i w jakim miejscu swojej firmy należy działać, aby osiągnąć efekt.